Historii seryjnego mordercy, znanego jako nożyczkowy morderca. Przydomek ten nadała mu policja ze względu na charakterystyczny sposób, w jaki dokonywał swoich zbrodni. Nożyczkowy morderca był jednym z najbardziej tajemniczych seryjnych morderców w historii. Jego sposób działania był niezwykle precyzyjny i okrutny. Zabijał swoje ofiary, używając specjalnie spreparowanych nożyczek chirurgicznych. Zawsze celował w miejsca, które zadawały śmiertelne obrażenia, ale jednocześnie pozostawiały ciało w nienaruszonym stanie. Był to jego sposób na manipulację i wprowadzenie strachu w serca śledczych. Zbrodnie nożyczkowego mordercy były doskonale zaplanowane i przemyślane. Wybierał swoje ofiary spośród tych, które miały pewne cechy wspólne, takie jak wiek, płeć czy zawód. Często stalkował swoje ofiary przez pewien czas, obserwując ich codzienne rytuały i przyzwyczajenia. Dopiero kiedy czuł, że zna je wystarczająco dobrze, dokonywał swojego ataku. Dochodzenie policji było pełne napięcia i frustracji. Nożyczkowy morderca był niezwykle sprytny i zawsze pozostawiał minimalne ślady. To sprawiało, że policja miała trudności w ustaleniu jego tożsamości i znalezieniu dowodów na jego działania. Jednak z upływem czasu, dzięki współpracy różnych agencji ścigania i wykorzystaniu najnowszych technologii, śledczy zaczęli odkrywać pewne wzorce, które pomogły im zbliżyć się do mordercy. Na podstawie analizy miejsc zbrodni i wykorzystując profile psychologiczne, zespół dochodzeniowy zdołał w końcu ustalić kilka wspólnych cech, które łączyły ofiary. Dzięki temu śledczy byli w stanie opracować potencjalny profil nożyczkowego mordercy, co ułatwiło im skupienie się na podejrzanych. Po intensywnym śledztwie w końcu udało się zatrzymać nożyczkowego mordercę. Na podstawie dowodów zgromadzonych przez policję, jak ślady D N A, znalezioną broń oraz zeznania świadków, morderca został postawiony przed sądem. Proces był pełen napięcia i tajemnicy, a publiczność trzymała się w niepewności, jak zakończy się ta makabryczna historia. Po długich przesłuchaniach, prezentacji dowodów i zeznań świadków, nożyczkowy morderca został uznany winnym licznych morderstw i skazany na karę śmierci. Wyrok ten był odbierany jako sprawiedliwość dla ofiar i ich rodzin, które straciły swoich bliskich z rąk tego okrutnego zabójcy.